No, każda kobieta w pewnym okresie życia powinna wykonać y, y, oznaczenia hormonalne, sprawdzić, czy ma odpowiedni poziom hormonów. Kiedy, kiedy powinna to zrobić? No oczywiście, kiedy coś ją niepokoi, y, kiedy na przykład ma cerę tłustą, kiedy ma trądzik, kiedy nie może zajść w ciążę, a przede wszystkim wtedy, kiedy ma nieregularne krwawienia miesięczne, bądź w ogóle ich nie ma. Wtedy należałoby się zgłosić do lekarza i oznaczyć określone, określone hormony, głównie okreś-, oczywiście hormony tak jak płciowe, jak i również hormony tropowe, tropowe przysadki mózgowej, aby sprawdzić, czy cykl jest owulacyjny, czy też, czy też nie.